A więc witam Was w kolejnym odcinku. I dzisiaj będzie tak bardzo szybko, ponieważ kiedy montowałem ostatni odcinek, to tak pomyślałem sobie i powstał mi w głowie pewien pomysł, jak własnoręcznie zrobić najprościej, moim przynajmniej zdaniem, tackę na monety. Oczywiście tacka na monety w stworzeniu jest dość prosta. Można mieć jakieś na przykład jakieś proste narzędzia, klej na gorąco, materiał, no i drewniane jakieś ramki, listewki, coś takiego. Jednakże pomyślałem, że może taki proces da się jeszcze bardziej uprościć i z rzeczy, które można kupić praktycznie wszędzie, zrobić właśnie taką tackę na monety. A więc dzisiaj yy, spróbujemy takie coś sobie zrobić. No i yy, spróbujemy takie coś sobie zrobić i po prostu zobaczycie sami efekt końcowy, ponieważ ja jeszcze nie wiem nawet, jak to wyjdzie. A więc zapraszam do oglądania. Na początku pokażę Wam taką najprostszą, najtańszą do kupienia tackę na monety, która jest już, jeszcze już przygotowywana tak normalnie yy, pod numizmatyków. Jak widzicie, ma ona taki plastikowy, hmm, plastikową taką obudowę, można powiedzieć. No i chyba każda większość osób wie, że to można sobie odsunąć, przez co, przez co macie dość prosty y, dostęp do swoich monet. Tutaj jest taki y, dość y, twardy, taki woskowaty materiał, y, który no nie jest najlepszy do monet. Monety się bardzo lubią o niego rysować na przykład. Dlatego ja do swoich takich mm, nieco ważniejszych monet podkładam y, karteczki, jak to mogliście y, na moich odcinkach zobaczyć. No ale tak, jest to taki sposób przechowywania. Kiedy ja to kupowałem, gdzieś dwa lata temu, kosztowało to dwanaście trzynaście złotych, więc oczywiście teraz wszystko drożeje, więc pewnie możliwe, że to podrożało, chociaż wydaje mi się, że może za tą cenę jeszcze da się takie coś kupić. To jest jednak najprostszy sposób. Oczywiście na początku wygląda to ładnie, później też wygląda to ładnie, jednakże no to trochę się już to niszczy, szczególnie y, ta y, zasówka plastikowa, przezroczysta, y, dość mocno się rysuje i tak z góry nie wygląda to jeszcze źle, ale jak się patrzy pod jakimś kątem, to już widać y, bardzo te porysowania. Poza tym bardzo przyciąga do siebie jakieś włoski, brudy, co też zauważyłem. Są również bardziej wyszukane sposoby przechowywania monet na takich właśnie tackach czy też paletach. I tutaj już mamy rozstaw od, nie wiem, pięćdziesięciu złotych do kilku tysięcy złotych. A dzisiaj spróbuję zrobić taką, może bardziej nie tackę do stałego przechowywania, ale taką prezentacyjną. A więc potrzebujemy kilku rzeczy. Po pierwsze, ja kupiłem sobie ramki na zdjęcia, takie z drewnianą obudową. Kupiłem dwie do testów, jedną taką bardzo dużą do takich zdjęć, można powiedzieć właśnie na sznureczku, jak to jest pokazane, a drugą taką najzwyczajniejszą możliwą mm, ramkę na zdjęcia. Tutaj jeszcze szkło, które za chwilę y, usunę. No i tak to mniej więcej wygląda i za chwilę y, zdejmę to y, i pokażę, co robić dalej. Jeżeli chodzi o cenę, to ta większa, większa ramka y, kosztuje siedem złotych. Jeżeli chodzi o tą, y, tą bardziej do takich zwykłych zdjęć ze szkiełkiem, to kosztuje to sześć złotych, y, więc to nawet teraz jest jeszcze tańsze niż te takie najtańsze tacki numizmatyczne. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. I oprócz tego potrzebujemy jakiś wkład. Dlatego yy, ja jeszcze nie mam, jeszcze nie mam przy sobie takiego materiału, jak się powinno tutaj dać, więc teraz robię tak zwany przez Niemców w czasie pierwszej wojny światowej ersatz. Jest to taki najzwyklejszy, dość cienki materiał. Może to nie jest najlepszy do, do przytrzymywania monet, ponieważ na jakichś polskich królewskich, takich cieniutkich monetach, no nie będzie to zbyt wygodne. Dlatego postaram się za kilka dni o taki grubszy materiał. Jednakże to po prostu znalazłem w domu, więc to mam przy sobie i to na razie wychodzi mi na zero. Ale później postaram się o właśnie taki nieco lepszy materiał do tych ramek. A więc zobaczmy, jak to wygląda w środku, no bo ponieważ jeszcze tego nie robiłem. To będzie razem z Wami robione. A więc tak wygląda ramka po otwarciu. Yy, oczywiście tym tutaj się nie będziemy zajmować. Jeszcze bardziej interesuje mnie ta strona. Tutaj mamy to na tasiemce. To sobie zdejmiemy. I za chwilę zdejmę to i zobaczę, jak to wygląda w środku i co się z tym da zrobić. Niestety tutaj pewne e, zawiodłem się, ponieważ zobaczyłem, że tu jest taki, można powiedzieć, pokazowy materiał dany. E, więc pomyślałem, że może nawet monety tu będą fajnie wyglądały na tym. E, jednak tutaj klejem na gorąco jest to przyklejone, dlatego no, to odpada. Na szczęście mam swój. Teraz będę musiał e, przyciąć tą, e, będę musiał przyciąć tą, ten materiał do rozmiarów ramki. No i wydaje mi się, że wszystko powinno pójść zgodnie z planem. A więc materiał przycięty, no dość krzywo, ale zwykłymi nożyczkami materiał się dość ciężko tnie. Jeszcze jest jeden mankament, niestety tutaj są takie małe śrubki, przez co no może tutaj tego nie widać nawet dobrze.
I teraz po prostu trzeba to y, zamknąć w ramce. Muszę powiedzieć, że jednak zawijanie takiego materiału na y, boki to nie jest <laughs> najprostsza czynność, jednakże no, wydaje mi się, że za chwilę powinno się udać. Szczególnie, że dość yy, dziwnie przycięty i materiał zasłania niektóre części, po prostu lubi się to pofałdować trochę. No, ale za chwilę powinno się udać. Dobra, powiedzmy, że na razie mam w pewnym stopniu efekt końcowy zrobiony. Wygląda to tak, jednakże jest pewien minus, po prostu materiał jest za cienki i no ciężko będzie na razie z tego coś podnieść, ale no jak na pierwszy taki produkt, to wydaje mi się, że dość fajnie zostało to, fajnie to wygląda, więc yy, popróbuję tu na jakąś monetę postawić. A więc zróbmy test, tak się tutaj prezentują monety. Może na początku zacznę od czegoś mniejszego, taka oto austro-węgierska korona z Franciszkiem Józefem. Ale można również pokazywać tutaj takie monety w kapslach. Oj. I na koniec coś większego, żeby wyglądało, można powiedzieć, spektakularniej. Czyli o, tak. Więc wydaje mi się, że wygląda to całkiem, całkiem ładnie. Powierzchnia też jest dosyć bezpieczna dla tych monet. Nie ma jakichś takich włosków. Yy, poza tym podnosi się również całkiem przyjemnie. A więc według mnie pierwsza ramka na plus i chyba wydaje mi się na razie, że takie coś jest lepsze, ponieważ też monety nam nigdzie nie wypadną na pewno. Jeszcze można tu pokombinować, jakąś szybkę dać, też by było według mnie fajne. A więc na razie yy, taki, taka tacka, ale jeszcze mam Jeszcze mam drugą ramkę. Ona jest dość podobna, więc powinien być efekt dość podobny. Różni się kilkoma szczegółami. Po pierwsze jest tutaj mniejsza, a więc zobaczmy, jak ta będzie wyglądała. Niestety, jak tutaj widzę, też są takie yy, niewielkie chropowatości, co może uroku nie uda, ale to jak patrzyłem tam, to mała strata. A więc jak to jest i aktualnie jestem w procesie przycinania. Jest trochę ciężkawo tutaj to zrobić, no ale za chwilę uda się. No i mam tutaj już yy, drugą ramkę. Tutaj trochę tak, można powiedzieć, wybrzuszenia powstały.
Ale może nawet to i lepiej, może będzie się po prostu prościej przez to podnosiło i tak naprawdę efekt jest bardzo podobny. To już do Was należy wybrać, jaki materiał wolicie. Tutaj muszę tylko obciąć te nitki wystające od, od drugiej strony i wykręcić ten, można powiedzieć, stojak do podtrzymywania zdjęć na jakiejś półce. Ale wydaje mi się, że naprawdę wygląda to ładnie i z podnoszeniem też nie ma większego problemu, jeżeli chodzi o monety takie, no już późniejsze z grubszym rantem. Jeżeli chodzi o tą Polskę Królewską, to no tutaj na razie jeszcze trzeba grubszy materiał, ale na takie monety naprawdę jest yy, fajnie, fajnie to wygląda. Naprawdę jestem zaskoczony, szczerze mówiąc, ponieważ wymyśliłem to chyba tak wczoraj, <laughs> czy tam przedwczoraj, no i po prostu yy, teraz to zrealizowałem. I no muszę powiedzieć, że nie wiedziałem, że będzie wyglądało to aż tak dobrze. I że no, będzie prosty sposób, według mnie jest to chyba najprostszy sposób na zrobienie takiej ładna, ładnej yy, tacki numizmatycznej. Oczywiście nie ma tu żadnego przykrycia, chociaż jak się pokombinuje, to takim szkiełkiem, które tutaj można kupić, na spokojnie chyba się yy, da to przykryć. Tutaj ono jest dość dobrze, a nie. O, i mam to przykryte yy, szkiełkiem. Yy, więc jak się pokombinuje, to też jakieś przykrycie można wymyślić, ale na przykład ja mam taką fajną gablotkę, do której to się idealnie zmieści, będzie to bardzo ładnie wyglądało. A więc dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, jakbym coś jeszcze wymyślił, to Wam po prostu pokażę w innym odcinku. Cześć!